24. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zawitał także do Chorzowa. Miejscem centralnym było lodowisko przy ulicy Katowickiej, gdzie odbył się nietypowy mecz hokeja. Naprzeciw siebie stanęły drużyny dziewcząt pod szyldem Kojotki Naprzód Janów oraz zaproszeni goście. W tym drugim składzie znaleźli się prezydenci Chorzowa Marek Kopel i Andrzej Kotala, radni, dyrektorzy jednostek, lokalnych przedsiębiorstw oraz przedstawiciele klubów sportowych.
Zaczęliśmy, proszę Państwa, zaczęliśmy.
Chorzów od lat słynął z tego, że był organizatorem finału wojewódzkiego Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Swego czasu organizowaliśmy finał razem z Jurkiem Owsiakiem, później przez kilka lat to ciągnęliśmy, więc stwierdziliśmy, że nie ma możliwości, żeby w Chorzowie w jakiś sposób nie zaakcentować tak solidnie.
Dzisiaj nie politykujemy, dzisiaj gramy po to, żeby gramy dla orkiestry i dla wszystkich dzieci oraz seniorów.
To fajnie, że możemy spędzić miło czas wśród znajomych i to jeszcze czynnie, sportowo. A jeśli to w jakikolwiek sposób się przyczyni do zwiększenia datków, ludzie chętniej jeszcze będą pod wrażeniem naszej gry wrzucać do puszek, no to właśnie o to chodzi.
Po to tu jesteśmy, żeby zrobić trochę z siebie pośmiewisko i uatrakcyjnić ten dzisiejszy dzień. Bardzo się cieszę, że mogę wziąć udział w takiej akcji.
Kultura i sport zawsze się przenikała i będzie się przenikać, natomiast jeżeli jest taki szczytny cel, no to nie ma co się zastanawiać. Trzeba brać w tym udział i się cieszyć, bawić.
Przeciwnik jest nieprzewidywalny. Przez to, że nie mają żadnych układów, nigdy nie wiemy, co zrobią. Na pewno będą walczyć, będą gryźć lód tutaj, ale nie damy się. Spróbujemy dotrzymać im kroku.
Myślę, że będzie fajna zabawa, bo to o to chodzi tutaj, żeby się dobrze bawić.
Postanowili rywalizować z naszą drużyną, która również wiele...
Na pewno takim ważnym elementem jest u nas Marek Kopel, który jest byłym zawodnikiem. Bramkarza też widziałem, mamy dobrego, także wszystko będzie dobrze.
Tajna broń, ale taka mocno zużyta już. Myślę, że nie mamy szans. Tam jest profesjonalna drużyna dziewcząt, która gra w lidze. No a my tutaj wszyscy uczymy się.
Czy bramkarz się boi? Nie. A dlaczego się nie boi takich zawodniczek? Bo je wytrenował.
Tak, Andrzej, ale czy Państwo widzieliście, co zrobił nasz zawodnik inny z drużyny, zrobił zasłonę dymną przed bramkarką. Bramkarze jednej i drugiej drużyny są, proszę, bardzo dobrze.
Kojotki bardzo profesjonalnie, a drużyna miasta też, że tak powiem, nie daje sobie w kaszę dmuchać. <laughs>
Świeży ruch na powietrzu, trochę sportu, bardzo fajna.
Oprócz zbiórki pieniędzy zorganizowano też licytację przedmiotów, w przerwach zaśpiewał Mirek Jędrowski, a całość poprowadził Krzysztof Wierzchowski. Po zakończeniu spotkania wszyscy, którzy wrzucili datek do puszki, mogli skorzystać z darmowej ślizgawki.
Orkiestra jednoczy wszystkich Polaków i w Polsce, i za granicą. To jest nasza marka, to jest nasz produkt i wydaje mi się, że powinniśmy się tym szczycić, powinniśmy się tym chwalić.
Gramy dzisiaj w tym roku dla dzieci i dla seniorów. Obydwa Nasze szpitale właśnie są potencjalnym adresatem darów od orkiestry. Przypomnę również, że Chorzów już otrzymał około 6 milionów złotych właśnie w formie sprzętu medycznego. Liczymy na więcej. Liczymy, że pobijemy kolejny rekord, chociażby zbiórki zeszłorocznej.
Wieloletnia tradycja, która się przyjęła i mam nadzieję jeszcze przez wiele lat będzie ten dzień w kalendarzu obecny. Jak widać, bardzo chętnie wszyscy się stawiamy na tego rodzaju zbiórki, więc jesteśmy dobrej myśli, że i tym razem będzie wspaniała zbiórka.
I choć wynik meczu nie był sprawą najważniejszą, a dobra zabawa i wspólny cel, to zaznaczmy, że 6-5 zwyciężyła drużyna chorzowska.
Lodowiska, trzynastka. Trzynastka, weź ten krążek pod pachę i zasuwaj. Weź ten krążek, nie patyczkuj się. Dobrze, proszę Państwa, duże brawa!
Gratulujemy!
Jest, jest! I nie patyczkuj się, nie przewróć się, Boże Święty. Tak jest, proszę Państwa, co się dzieje? I mamy! Nie, bramka nie! No ale co wy robicie? Od tyłu się nie strzela. Bramka musi stać przodem. Jest, proszę Państwa, czwarty gol!
Siema!